Siema, z tej strony Szogi, a dzisiaj sprawdzimy, które paczki się bardziej opłaca otwierać, które są najbardziej takie, o, jakby to powiedzieć, z czego najwięcej szmalu zarobimy, tak? I mamy, dzisiaj mamy do wyboru dwie takie paczuszki premium. Mam to y, złota paczka rzadkich kart za dwadzieścia pięć tysięcy, to co tu mamy? dwanaście różnych kart, zawodnicy tam, karty klubowe, jednorazowe. Co najmniej dziesięć złotych i wszystkie rzadkie. I ona dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje. I mamy drugą paczkę za piętnaście tysięcy i to jest, jak mam te złote paczki za siedem i pół, to ona jest dwa razy większa. Tylko że ona jest jeszcze bardziej opłacalna, bo mamy tutaj siedem rzadkich kart, a w tej za siedem i pół tysiąca mamy tych kart tylko trzy. Dlatego wiadomo, razy dwa to tam powinno być sześć, a jest siedem, czyli się opłaca, jedną w gratisie mamy. Najpierw otworzymy paczuszkę za dwadzieścia pięć koła, tak? Tak jest. No i patrzymy. Patrzymy, patrzymy i uwaga, jakiś sam. Co tu mamy? Atletico stroje, trening na skład. Się przyda. To też się przyda, wyszli do klubu, leczenie zawodnika. To też się przyda, kontrakt zawodnika.
Ogólnie to nam poleciał syf, tak?
Coś mi przerwało nagrywanie, ale jak widzieliście, z paczki za dwadzieścia pięć ka syf. Tak, syf, syf, syf. Teraz próbujemy tą paczuszkę za piętnaście ka. Hmm. Co z tej? Co z paczki za piętnaście? Huntelaar. No ta paczka już jest, y, bardziej się zwróciła. Ten zawodnik tam parę groszy, coś tam, coś tam parę groszy słyszałem, że jest wart. Też o wiele więcej kontraktów. Myślę, że te paczki za piętnaście ka są chyba raczej bardziej wartościowe, ponieważ tu mamy, tak jak w tamtej, trzech rzadkich zawodników dostaliśmy aż. Choć, choć yy, w tej paczce to nigdy nie jest pewne, nigdy nie jest pewne, ale raczej opłaca się bardziej otwierać te paczki za piętnaście ka, jeżeli mam t-, taką możliwość. Tam cena, cena do ilości. No właśnie. Dobra, to byłoby na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania. Czejo, czejo.